Cześć, z tej strony Jarek Kucharski, kierownik budowy, projektant, deweloper. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was wszystkich, a także fliperów, na moje szkolenia z budowania domów jednorodzinnych dwulokalowych. Ponieważ w budowaniu domów jednorodzinnych dwulokalowych kryje się największy zysk. Jeśli chodzi o flipowanie, kupujesz mieszkanie na rynku wtórnym bądź od dewelopera, w zależności jaką taktykę przyjmiesz. Natomiast zanim kupisz to mieszkanie, ono jest budowane. I chciałbym Ciebie nauczyć, w jaki sposób zrealizować tę część inwestycji tak, abyś także mógł pozyskać z niej zysk. Myślę, że wtedy Twoja wiedza będzie kompleksowa. Zapraszam Cię na moje szkolenia. Jarosław Kucharski, pasjabudowania.pl. Cześć!